Siema widzowie, ogólnie to jest giga mocnie, bo dzisiaj będzie ze mną budować X Szymek X i Tomasz Kali, ogólnie moje ziomki, no i ten giga jest sprawa, bo ogólnie doszła jedna subskrypcja, jeden komentarz pod filmem i 6 łapek w górę, to jest 13 brasy. Giga mocno, dobra, niszczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, no i 13. Co to zrobiło? To jest giga mocne. Dobra, oczywiście dziękuję za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, za każdego lajka, a my musimy to jakoś odrobić, więc my zaczynamy budować. Dobra widzowie, ogólnie tyle nam się udało zbudować, ale jest giga mocno, bo kolejne 13 braszów i znowu nic nie ma. <laughs> Dobra, dziękuję za każdą subskrypcję, za każdą łapeczkę w górę, no i za każdy komentarzyk. Pamiętajcie, jeżeli chcecie utrudnić, no to macie w lewym górnym rogu więcej o braszach. No i co, my na razie kończymy tutaj granie na serwerku, no i na razie.